Sonia, mam kluczowe pytanie.
Jakie?
Czy modlisz się czasem za mnie?
Czasem. <laughs>
Jak, jak to czasem? Czemu nie codziennie?
No się spytałaś, czy czasem?
Ja się za ciebie codziennie modlę! <laughs> Wstawiam się za tobą codziennie.
Ale się spytałaś, się spytałaś, czy czasem, więc powiedziałam czasem.
Dobra, robimy czołóweczkę.
Ale modlę się.
Robimy czołóweczkę i rozliczymy się po czołóweczce z tym wszystkim.
Czołóweczka.
Wczoraj na przykład...
Właśnie, właśnie podczas czołówki już Irmina się ze mną rozliczyła.
Tak, ale chciałam naskarżyć, bo wczoraj miałam taką sytuację, że byłam na pewnych nagraniach i Sonia zobaczyła to na Instagramie i zrobiła mi aferę, że jej nie powiedziałam <laughs> nic, że idę na nagrania do Biblii audio.
A puścimy to, bo to było śmieszne.
Eee, puść, co? A, podawaj, no, puść, a, bo to nagranie.
Puścić to?
<laughs> Uwaga.
O, czekajcie. Trzeba przewinąć.
Tak, tak wygląda wsparcie.
Ale bulwers. Ha, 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 ha.
A potem wam powiem, a potem wam powiem, co, jaka była prawda.
Ale... <clears throat> Czekajcie.
Więc słuchajcie, ja, ja się wybieram na koncert, gdzie miałam też spotkanie w związku ze scenariuszem i odbieram taką wiadomość.
Dobra. Tylko, tylko tutaj dam głośnik.
Irmina, ja cię tutaj chyba zatłukę. Takie fajne projekty, a ja się dowiaduję z Instagrama, że nagrywacie do Biblii audio normalnie. Normalnie lepiej się chować przede mną dzisiaj. E, więc po prostu będę cię zmuszała. Teraz nie będę nic mówiła i mi nie będziesz mówiła takich rzeczy. Ale ogólnie to bardzo się cieszę. Strasznie fajne, ale...
Dobra, dobra, teraz to za późno. <laughs> Ja cię proszę, Aleks, zdyscyplinuj o to, o to Sonię, ja nie wiem. Ale chciałam powiedzieć, że okazało się, no.
Tylko... Co tu Alek? Tylko Bóg ma nade mną kontrolę. Jaki tam Alek? <laughs> Z dyscypliny. Co to? Co to?
O, uderzyłam się do głowę, ale...
Gdzie? Pochucham. To jest taka lekarska metoda, chuchanie.
<laughs> Dokładnie, ale w każdym razie, powiedzmy, jaka była prawda. Prawda była taka, że nagrałam wiadomość i powiedziałam o tym, a Sonia nie odsłuchała. Tak już wyciągnęłyśmy?
A to zdarza się bardzo rzadko, że ja nie odsłucham i przegapię.
To się nie zdarza.
Tak.
Więc jak już wyciągnęłyśmy wszystkie brudy na wierzch, to teraz możemy przejść do tematu.
Ale przeprosiłam cię chyba. Czy nie? A jak dobrze, przepraszam, wybaczysz mi?
Nie, tam dobra. Przestań, nieważne, uśmiałam się nieźle, powiedziałam, że jestem niewinna. <laughs> Wiedziałam, że powiedziałam.
To takie przekomarzanie się.
Tak, w każdym razie y, temat dzisiejszego odcinka, wstawiennictwo.
Co to jest wstawiennictwo? To tak brzmi. Wstawiennictwo, wstawiennictwo. Możemy powtarzać i używać tego słowa, ale co to w ogóle znaczy?
Modlitwa wstawiennicza czasami nie, też znaczy bardzo często mówimy modlitwa wstawiennicza.
No to co, to po prostu jest bardzo proste, a mianowicie w momencie, kiedy wstawiamy się w czyichś intencjach, nie? To wtedy modlimy się wstawienniczo.
Modlimy się za inną osobę. To jest po prostu modlenie się za inną osobę, za inne rzeczy, nie? Po prostu wstawiamy się.
Tak. Ja myślę, że teraz bardzo często, e, szczególnie właśnie we wspólnotach charyzmatycznych, albo może właśnie nam się kojarzy modlitwa wstawiennicza, nie? Z, z jakąś posługą charyzmatyczną, e, też wiadomo, że dobrze, ale ja chyba jestem taką zwolenniczką tego, żeby tak trochę odczarowywać to, na takiej zasadzie, że bardzo często rodzi się bardzo wiele jakichś mitów, e, jakichś nieprawdziwych przekonań co do tego, co to jest, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. I nie wiem, no część osób się może boi, rodzą się pytania, sami się pytaliście, pytaliście, czy każdy się może modlić wstawienniczo, czy nie, kto może, jak może, powiedzcie coś więcej. Stąd właśnie ten odcinek, który się zaczął bardzo niepoważnie.
Jeżeli mamy w ogóle od czegoś zaczynać, jeśli chodzi o wstawiennictwo, to y, ja polecę na grubości. Skoro było, y, y, skoro było niepoważnie na samym początku, to teraz będzie y, mięso.
Ej, dawaj. To teraz będzie grubo.
Będzie mięso.
Dawaj.
To jest fragment, który kiedyś przeczytałam i tak mnie dotknął, i tak mnie skonfrontował, więc y, dlatego y, chcemy was też skonfrontować.
Dawaj.
Nie chcemy być w tym same. E, to jest z pierwszej księgi Samuela, e, dwunasty rozdział, dwudziesty, dwudziesty trzeci werset.
No to jest grube.
A jeśli chodzi o mnie, nie daj Boże, bym miał grzeszyć przeciwko Panu, przestając się modlić za was. Przeciwnie, będę was uczył dobrej i prostej drogi.
Mm.
Więc...
To jest bardzo mocne, nie?
Huh.
No bo bardzo często nawet sobie nie zdajemy. Z jednej strony, jak ważna jest modlitwa wstawiennicza, żebyśmy modlili się jeden za drugiego, a z drugiej strony, no w tej księdze jest tak jakby pokazany nawet jakiś obowiązek, nie?
Mhm. Tak, taka powinność w sensie, nie? Taka, że kurczę, że to jest określone, że jak się nie wstawiam, to w sumie w jakiś sposób grzeszę.
Tak.
No też, też nie idźmy jakby w takie myślenie, że, że Pan Bóg w ogóle was potępi za to, ale po prostu pokazujemy powagę sytuacji.
Nie, nie, nie. Dla nas to jest chyba takie bardziej okazywanie miłości, że robię to z miłości i w ogóle to jest też taki fajny przykład, bo ja bardzo często mam wrażenie, no bo tak, faktycznie często no też kojarzymy modlitwę wstawienniczą jako z takim momentem w kościele, kiedy ktoś przychodzi, prosi pomoc się za mnie, kładziemy ręce, się za kogoś modlimy.
Mhm.
E, I ja mam takie bardzo mocne doświadczenie, kiedy na przykład proponuję komuś modlitwę na przykład pracy, że mogę się pomodlić za ciebie w twoich intencjach, jeżeli chcesz, możemy się pomodlić teraz razem.
Mhm. Mhm.
I to jest niesamowite, że z jednej strony często się tak jakby boimy tego, nie? W ogóle wyjść z taką propozycją, a z drugiej strony ja w ogóle nigdy o tym nie myślę, a mam wrażenie, że te osoby są takie wdzięczne, że w ogóle ktoś się nimi zainteresował, że ktoś, że dla kogoś czyjś problem był ważny i, i, i wiesz, zaproponowaliśmy tą modlitwę, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
I to jest właśnie takie, kurczę, okazanie takiej nawet miłości, życzliwości w takich sytuacjach.
Tak. Mhm. Mhm. Tak, nie myślimy o tym w taki sposób, że naprawdę, że to w taki wyjątkowy sposób jest odbierane, że jako taka czułość, jako taka, jako taka miłość.
Tak, właśnie często się z tym spotykam i bardzo mnie to zaskakuje, nie?
Mhm. Tak.
Że dla ludzi to jest takie Takie, takie zachowanie też właśnie pełnej czułości, to co powiedziałaś.
Mhm. Mhm.
A jest właśnie też jeszcze jeden fragment w Ewangelii, który dla nas jest taki mocno znaczący pod kątem wstawiennictwa. Jest taki fragment, może go kojarzycie. Gdy po pewnym czasie wróci do Kafarnaum, posłyszeli, że jest w domu. To jest mowa o Jezusie. Zebrało się tyle ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca, a on głosił im naukę. Wtem przyszli do niego z paralitykiem, którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował i przez otwór spuścili łoże, na którym leżał paralityk. I co się stało dalej? Jezus go uzdrowił. Już streszczając tą historię, ale ten fragment jest niesamowicie ważny, bo to pokazuje, że gdyby nie tych czterech mężczyzn, którzy wnieśli tego paralityka, tak naprawdę to uzdrowienie no nie byłoby możliwe, nie?
Mm.
Było, była konieczna ich pomoc tak naprawdę, nie?
No w jakiś sposób takie, to pokazuje takie wstawiennictwo przyjaciół.
Tak, my właśnie często mówimy o tym, że to jest właśnie takie wstawiennictwo, nie?
Nie? Takie. Mhm.
Czyli rozczulenie czyimiś sprawami, czyjąś chorobą, czyimś problemem, pochylenie się nad kimś i po prostu zanoszenie jego intencji, yy, zanoszenie jego intencji do Boga, do Jezusa, modlenie się za tą osobę.
Tak pochylenie się nad kimś, nie? Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, I bardzo często właśnie nam, co wspomniałyśmy, nie? Taka modlitwa wstawiennicza kojarzy się z tym, że stoimy w kościele, kładziemy na kogoś ręce, ale tak naprawdę modlitwą wstawienniczą jest nawet to, że e, modlimy się za kogoś, nie wiem, na wieczornej modlitwie, że wspominamy o, ki- o kimś Panu Bogu po prostu, nie?
Takim, wtedy, kiedy jesteśmy sam na sam z Bogiem, nie?
Tak, dokładnie.
Mhm.
Podczas, totalnie, podczas nabożeństwa, podczas y, mszy, kiedy jest modlitwa wiernych, to też jest tak naprawdę modlitwa, kiedy wstawiamy się za kogoś, nie?
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc czy każdy może to robić?
Każdy może to robić i każdy powinien to robić. Może, może wiecie, nie każdy posługuje w takiej służbie wstawienniczej, bo też jakby wspólnoty, kościoły mają takie służby wstawiennicze i sobie czasami myślimy, dobra, to oni są wstawiennikami, to w takim razie dobrze, bo zlecimy im tą modlitwę i ich Pan Bóg w jakiś sposób, nie wiem, może bardziej wysłucha, czy cokolwiek takiego.
Tak.
I z jednej strony tak e, sobie myślimy o tym, dobra, to, to, to w takim razie może ja nie muszę, albo oni są bardziej do tego wyposażeni w jakiś sposób, ale, ale może oni są w jakiś sposób, wiecie, wyposażeni do posługiwania tym już w zgromadzeniu Kościoła, więc to jest ich jakieś takie powołanie, jakieś wchodzą te wtedy też pod autorytet lidera, pod autorytet, nie wiem, księdza, pastora, wtedy, kiedy posługują i wtedy może mają jakąś taką większą mądrość do tego, żeby, nie wiem, uwalniać słowa poznania, jakieś proroctwa, bo, bo w jakiś sposób zostali już w tym, nie wiem, wytrenowani, doświadczeni, ale jakby to nie oznacza, że, mm, no, że, że ludzie, że, że wy, którzy na przykład nie jesteście w takiej służbie, nie powinniście się modlić.
Tak. Tak. Tak.
Aczkolwiek no tutaj właśnie byłabym, tak jak sobie rozmawiałyśmy, ostrożna w, w takim jakimś, nie wiem, gdy się modlicie za kogoś, to nie musicie po prostu, jeżeli nie macie takiego przekonania i nie macie pewności od Boga, że, że wiecie, że teraz dostaliście jakieś proroctwo, dostaliście jakieś słowo poznania, że, że wasza modlitwa nie musi być w to bogata, w sensie, że, że wasza modlitwa i tak ma tak wielką siłę, że to nie jest tak, że, że ona będzie jakaś mniej owocna, gdy nie poświadczycie tym jakimś proroctwem, nie?
Tak. Tak. Tak, tak. Bo ja myślę, że warto właśnie tutaj też tak wytłumaczyć, o co chodzi, nie? Że bardzo często, kiedy się na przykład modlimy za kogoś, może się tak zdarzyć, że dostajemy do głowy jakieś myśli, właśnie jakieś poznanie, może jakiś obraz do kogoś, nie?
Mm. Mhm. Tak jest.
Ale tak naprawdę to jest już taki kolejny element modlitwy wstawienniczej, bo to, tak jak wspomniałaś, to jest charyzmat poznania, charyzmat proroctwa i tak dalej, i tak dalej. I o co chodzi właśnie z tym podporządkowaniem się we wspólnotach, bo kiedy modlimy się wstawienniczo i, i reprezentujemy jakąś wspólnotę kościelną, nie?
Mhm.
Reprezentujemy jakiś kościół, to tak naprawdę bierzemy też odpowiedzialność za tą grupę ludzi, nie?
Tak jest.
I to, co mówiłaś, że jesteśmy pod czyimś autorytetem. I to jest bardzo ważne, że w momencie, kiedy na przykład przychodzi ktoś do nas, często anonimowy, kogo na przykład nie znamy, my nie znamy tej osoby i na przykład prosi nas o jakąś modlitwę, to my też jesteśmy odpowiedzialni za to, co tej osobie mówimy, jak się zachowujemy, w jaki sposób za tą osobę się modlimy, jak posługujemy, bo to idzie nie tylko na naszą opinię, ale idzie tak naprawdę na opinię całego zgromadzenia.
Tak jest. Tak jest. Ktoś ci dał właśnie to zadanie i wziął też odpowiedzialność za ciebie, na siebie, nie?
Tak, tak, dokładnie. Tak, tak. I wtedy bardzo ważne jest to, żeby faktycznie y, przejść może jakieś takie szkolenie, może jakieś warsztaty, żeby w ogóle porozmawiać w tym gronie ludzi, jakie u nas obowiązują zasady, co jest przyjmowane, co nie jest przyjmowane.
Mhm.
I nie to, że coś jest lepszego, coś jest gorszego, nie? Ale dla, dla takiego nawet porządku, tak?
Tak.
Żeby potem, nie wiem, nie zrobić jakiegoś problemu. I też, no i właśnie też takiej troski o, o, o drugiego człowieka.
Krzywdę komuś, nie?
I to jest fajne, co powiedziałaś, że bardzo często jest tak, że przychodzi ktoś na modlitwę wstawienniczą i mówi: ej, ale daj mi jakieś słowo, coś może Pan Bóg ci powie, pokaże. I w ogóle to jest najgorsze, co może być, żeby mieć taką presję, że ja teraz muszę coś powiedzieć, że ja muszę teraz coś odebrać, usłyszeć.
Tak.
My bardzo często jak się modlimy, to w ogóle sobie nie, nie narzucamy takiej presji, nie?
Mm.
Nie mamy żadnego słowa, nic nie odbieram od Pana Boga, to ej, nic nie usłyszałem.
To jest fajne.
Ale wierzę, że ta modlitwa ma moc, nie? I co jest fajne, na przykład właśnie jak się modlisz do kogoś w pracy albo poza kościołem, że ludzie w ogóle niczego się nie spodziewają, w ogóle nie czekają, tak.
Tak jest. No. Tak, nie mają żadnych oczekiwań, nie?
A Jezus sam działa i ta modlitwa ich dotyka i dotyka ich serca, nie?
Tak jest. I jest wystarczająca, nie? Że wystarczająca, że ktoś się nad nimi pochylił, wskazał na Jezusa i po prostu, wiecie, Duch Święty przyjmuje to, to działanie, nie?
Tak. Totalnie.
Że to nie jest, to nie jest tak naprawdę, o, teraz sobie myślę o tym, że to też jest ważne do powiedzenia, że też często jest tak, że gdy się za kogoś modlimy, to wywieramy na sobie presję, żeby nasze słowa były Jakieś odpowiednio dobrane, że to się liczy, w sensie z jednej strony liczy się, co powiemy, ale chodzi o to, że to nie musi być idealne, że, że czasami myślimy, że muszą nasze słowa być wyszukane z takim słownictwem kościelnym, pięknym, a czasami wiecie co, no więcej zrobi modlitwa, po prostu z wiarą, jak po prostu wiecie, położycie rękę, to jest po prostu kilka, e, położycie rękę, może nie położycie ręki, ale po prostu wypowiecie dwa, trzy zdania, nie wiem, Panie po prostu pobłogosław tej osobie, nie wiem, w zdrowiu, w czym coko-, w czymkolwiek, za co się wstawiacie i po prostu i to robi robotę, naprawdę.
Hmm. Tak. Tak. Tak, bo to na przykład z nałożeniem rąk, nie? To nawet jest kwestia tego, że my po prostu chcemy naśladować Jezusa, to jak On się modlił, więc z tego to wynika.
Mhm.
Po prostu jest to zaczerpnięte z Pisma Świętego.
Mhm.
Ale to, z czego ja się zawsze śmieję, to to, że co można powiedzieć o tym, jak Jezus się modlił, jak Jezus uzdrawiał.
Mhm.
Yy, moim zdaniem charakteryzuje to po prostu brak logiki jakiejkolwiek. Na takiej zasadzie, że jak spróbujesz zobaczyć jakiś w ogóle schemat, to nawet nie jesteś za bardzo w stanie, kogo on uzdrawiał, kogo, wiesz, yy, kogo zapraszał gdzieś tam, kogo powoływał.
Nie ma schematu.
To są po prostu takie bardzo różnorakie sytuacje.
Mhm.
I czasami na niektórych kładł rękę, na niektórych tej ręki nie kładł. Czasami kogoś uzdrawiał bezpośrednio, czasami ktoś go sam dotknął, czasami ktoś został uzdrowiony, nawet kto nie przebywał w yy, towarzystwie Jezusa.
Mhm. Mhm.
Więc fajnie po prostu też się tak nie zamykać w taki schemat, nie?
Mhm.
Ale super ważne jest to, co powiedziałaś, bo my bardzo w wspólnocie często mówimy o tym, że zanim zaczniesz mówić, po prostu skup się na obecności Jezusa. Bo zobacz, jak często wyglądają modlitwy, że zaczynamy gadać i w ogóle gadamy, gadamy, byleby mówić, byleby mówić, byleby mówić, a my bardzo mocno się uczymy tego, żeby zostawiać przestrzeń Jezusowi, żeby to było takie, wiesz, spokojne, wyczekane, żeby dać sobie taką przestrzeń, okej, powiem, przyjdź Duchu Święty i poczekaj, zobacz, co się dzieje, nie?
Mhm. Mhm. Tak.
Żeby to nie było takie właśnie z automatu, byleby mówić i w ogóle lecieć, tylko ej, weź w ogóle skup swoje myśli, tak, w ogóle wiesz, co chodzi.
No. Luzuj.
I nie nakładaj takiej presji, że to jest nie wiadomo co, bo...
No tak, tak. No bo to, to nie jest tak, że ty musisz przekonać Pana Boga do czegoś i właśnie to jak byłam e, tam kilka tygodni temu na, na takich e, warsztatach e, właśnie z posługi takiej charyzmatycznej, proroczej, no to właśnie tam było, było tak bardzo naciskane na to, że ej, właśnie przede wszystkim skup się, że Jezus jest tu i teraz, w każdej modlitwie, czy właśnie w uzdrowieńczej, czy po prostu e, czymkolwiek.
No.
E, <laughs> że po prostu skup się na tym, że Jezus jest po prostu tu i teraz, że Boża obecność jest tu i teraz, że po prostu, że to może się dziać tu i teraz, że po, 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 po raz, tak jest.
Wszędzie, wszechobecne. Sercem, nie?
Kolejna rzecz, to skup się na tym, że Duch Święty jest w tobie, że jesteś świątynią Ducha Świętego, więc po prostu masz e, e, Ducha Świętego w sobie, masz Boga w sobie.
Tak. List do Efezjan mówi, nie?
Tak jest.
Że Ten, który mocą działającą w nas może uczynić nieskończenie więcej niż myślimy, czy się spodziewamy.
Mm.
Nie? Czyli on mocą działającą w nas.
Tak jest. Tak jest. No i skup się na tym, że ty właśnie swoimi słowami nie masz przekonywać Boga, że Bóg już jest przekonany, że chce cię uzdrowić, że chce właśnie w tej stawiennictwie, wstawiennictwie, czy uzdrowić osobę, czy po prostu dać jej jakieś takie błogosławieństwo, o które się modlisz, czy zniwelować jakiś problem, że Bóg jest o tym przekonany. To nie jest tak, że, że ty musisz go przekonać, a jeżeli znajdzie, i oni właśnie tak śmiesznie to mówili, że jeżeli znajdziesz się w takim miejscu, gdzie po prostu już zagubisz się w tej modlitwie, że to ty przekonujesz Boga, że po prostu, że, że tak się stara, żeby dobrać te słowa, to wtedy mówi, weź skończ tą modlitwę, ogarnij się, powiedz sam do siebie, że, że po prostu stop, stop, nie? Że to nie chodzi o mnie.
Mm, tak, to prawda.
Więc, więc tak, no, to, to jest tak. <laughs>
No, więc co? Więc ogólnie zachęcamy, żeby się modlić wstawienniczo i żeby się tak naprawdę, no, nie robić z tego jakichś takich wielkich, nie?
Mhm. Mhm. Mm. Tak, jakieś, tak, ceregieli.
Ceregieli. E, i, I jeżeli macie okazję, to oczywiście módlcie się, proponujcie modlitwę i do tego bardzo zachęcamy. To nie jest tak, że nagle, nie wiem, popełnicie ileś tam błędów.
Tak. Mm.
Bardziej chodzi po prostu o to, żeby na przykład być ostrożnym, z, takim, z taką miłością, z takim szacunkiem, nie? I, i, i bardziej chyba brać odpowiedzialność po prostu za to, co się mówi na zasadzie takich słów poznania, nie?
Mm.
Czy przekazywania jakichś obrazów.
Mhm.
No i oczywiście to też jest bardzo ważne, żeby szanować, no właśnie, jaka jest tradycja w jakimś miejscu, to co mówiłyśmy, nie?
Mm. Mm.
Że jeżeli w jakiejś wspólnocie czy w kościele musisz przejść jakieś warsztaty albo porozmawiać z kimś, poprosić, no to to jest warto szanowania, nie?
Tak. Gdy już po prostu publicznie w imieniu czegoś, jakiejś wspólnoty, czegoś po prostu posługujesz.
Publicznie, tak. Dokładnie.
Ale tak, modlitwa jest tak na zakończenie. Modlitwa jest tym czymś po prostu, co możesz, mam wrażenie, że najwięcej. E, bo wiesz co, czasami się m-, mówi o tym, że jak ja na przykład jestem lekarzem i wiecie, choroby i po prostu czasami są już takie przesądzone jakieś na przykład schorzenia, e, i sobie się myśli, i się mówi, powtarza, no teraz już została tylko modlitwa, ale właśnie nie, wyjdźmy z tego myślenia, że aż modlitwa, że to nie jest tylko modlitwa, tylko aż modlitwa, że ona ma taką wielką moc, że, że, że naprawdę bardzo dużo, jeżeli wstawiamy się za kogoś, zostawiamy się, no to, to, to jest po prostu coś, co najwięcej możesz dać te Bogu, m-, Bogu, tej osobie, ale po prostu mimo tego, że nie widzisz tego, bo, bo myślisz, że swoimi staraniami, jakimiś działaniami, usługiwaniem komuś możesz dać więcej, ale czasami po prostu najwięcej to musisz, musisz po prostu odpuścić ze swoimi działaniami, usiąść i się wstawiać.
Dać, nie? Drugiemu człowiekowi. No teraz zostało to. Tak. Dokładnie. Ja zapraszam do doktor Soni, bo doktor Sonia się modli za ludzi w gabinetach, gabinetach, więc podajcie. I dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku. Pa, pa!
Buzi, pa! Co? Nie, nie nagrałam dźwięku? Jak to? Boże, nie. Serio?